To chyba nasz ptaszek wylądował. Ci odlatują, ci zostają. Ten jednak nie był nasz, to chyba to będzie ten.
Pomożemy ci. Pomożemy ci zaraz. A chcesz do tyłu schowaj, tak?
No tośmy dolecieli i wsiadamy. Hatha yoga.
Mam budowy na podwórku.
Jakiś on jest ciekawy.
Jakieś wanny.
A, mnie się bardzo podoba.
Domek na... Moja mama mówiła chałupeczka Niwka.
Ważne, że jest.
To jak...
Ważne.
Ryby są. Ryby są, zaraz ci pokażą. I miałam lotus.
No patrz, oczko takie, tak.
A, bo karmienia to.
Takie biedne, żeby cieni na
Romansu.
Tak
przykład.
O, jak fajnie.
jest.
Wieczorem sobie możemy świeczuszka, jak
O, zobacz.
No pewnie, pięknie, ślicznie.
jest ładna pogoda, można, wiesz, we dwójkę.
Bardzo ładnie. Zrób zdjęcie. Teraz, o.
Wiesz?
O, jak Wandzia już się odpoczywa, zobacz, już.
Nie, ja się tutaj napawam, wiesz, tym.
No.
Czyli stąd na cmentarz prosto, tak?
O, nie mów tak!
O, o.
Poza tym, to jest, słuchaj,
No, pomóc ci, Wandziu?
Plujemy przeważnie.
nie, ja sama.
Jak jest ładna pogoda, to pod tą jabłonką, ta jabłonka jest historyczna, bo przeżyła tutaj dużo ludzi, których już nie ma niestety.
No. Aha. Tak, no. Aha, czyli ona pamięć jest.
Lubili tu siedzieć.
Pamięć jest, tak.
Stara jak pieron.
Tu też pięknie. Ten stół.
Można się położyć na tej skoczni, co tam, wiesz, dzieci lubią na tym.
Tak. A, to jest tak trampolina, tak?
Taka trampolina, tak, wiesz.
Batut.
No, trampolina.
A tutaj, wiesz, tutaj przeważnie
O, jak tutaj pięknie.
Wandziu, jakbyś chciała poskakać, to tam też.
Dobrze, kochanie, dobrze.
poskakać może sobie, ale może się położyć też, jakby chciał.
To jest ta trampolina właśnie,
Tak. No tak, tak,
Trampolina.
to
tak.
Ale nie, to co dzieci, to nie, to
Nie, nie, nie,
dzieci.
było coś innego.
to.
To było taki, wiesz, do jeżdżenia na takie z deski, wiesz, z drzewa.
No tak. No tak, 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 tak.
A jak się układają takie stosunki sąsiedzkie? Czy to...
Powiem ci, że my jesteśmy bardzo super.
Skręcony dom. Tutaj kiedyś była stocznia. Rowerowa kultura w Szwecji kwitnie. I to jest dom mieszkalny. A tam Kopenhaga.
To niestety też mi się zapadała, to na czworakach.
Port jachtowy.
A ludzie się patrzą, oj, jak ona do męża wychodzi, nawet na czworaka.
Na czworakach. Wiesz, już pod koniec, bo już zapadałam się i na czworakach tak.
Mówią, co z niej zrobi?
On potem wysuwał mi tą laskę.
Laskę.
Promenada.
Barsebäck to jest takie, widzisz wieżyczki, to jest elektrownia atomowa, która gdyby się coś stało, to Kopenhaga i Malmö wylatują w powietrze.
Jak myślimy, Małgosia zgrabna i powabna.
Zachód słońca w Malmö.
To nie pan, który nie, Włoch, i mi zabrał czas, wiesz, musiałam się oderwać od niego, mówiąc o różnych murach, które ludzie stawiają.
Ale Szwed jakiś,
Po angielsku nie
<laughs>
Bo to boski Bagnowski recital zaczyna. Przy boku piękna, rudowłosa dziewczyna.
To jak boski Bagnowski zaśpiewa, to koguty przestają piać. Nieprzełożalne, nieprzekładalne. Trzyma się mocno. No dobrze. No. Cały plac jest o. No, pięknie, ładnie.
Potężny parking rowerowy i trawiasta plaża. I taka trawiasta plaża i kąpielisko. Jedzie pociąg z daleka.
Something special and understanding helps you find a way when no people see. That will lead you straight to it. What a baby!
Dwutygodniowy festiwal, który zasłonił nam starówkę. A tego gościa to wypadałoby tak mocno kopnąć w dupę. Jego zasługą są te ruiny zamku, bo to przecie ten król od szwedzkiego potopu. Jak się ten obóz nazywał?
No jak to, No?
Super.
Karol X Gustaw.
No. U nas w Londynie te budynki były starsze.
I wszystkie te tutaj. Tu oni wojny nie mieli, rozumiesz?
To znaczy prowadzili, ale w Polsce skubani.
I taki gwar wokół, jakby to było stado ptaków przed odlotem.
I blacha tak samo. Blacha mówi,
A my siedzimy pod drzewem, pod najstarszą chałupą w okolicy.
Nie, bo trzeba było, żeby zrobili zewnętrznie, żeby przyjechało razem z busem, bo oni auto mają to wiesz.
Będzie deszcz, będzie. Aha.
No nic, no ale idziemy, no idziemy.
To jest duży rynek, a tam był mały rynek.
Taka też karta tam powinno pisać o tym, ale
Kamieniołom, z którego kamienie użyto do budowy bramy brandenburskiej w Berlinie. Ten most ma 14 km,
w porównaniu do 17, nie?
ale dalej masz tunel, który ma ile kilometrów?
Tak. Nie, nie, to razem już w zasadzie 17 to jest razem.
Aha. Czyli 14 plus 3.
Tak, i właśnie wjeżdżamy na ten cały
Najwyższą część, czyli tor wodny.
najwyższa część, tak?
Jak się nazywa ta cieśnina? Sund?
Sund, Øresund, Øresund, Ere, takie o umlaut.
A wiem, a co to jest? Co to znaczy?
Ere to jest takie malutki pieniążek jak grosik po
Przypomina się Krakowski. Też tak
Aha, a rozumiem.
szwedzku.
myślałam.
Te pylony właśnie, tak.
Czyli grosikowy cieśnina grosza,
Coś pylony.
Tak,
Tam są ładniejsze, bo
czy tam era.
tak.
kolorowe.
No, bardziej te, wiesz, liny naciągające są kolorowe.
Widzicie? Widzisz, Wandziu? Ten most z jakiejś perspektywy, tak?
Tak, widzi Wandziu, widzi, widzi Wandziu.
Czy tylko z boku?
Widzisz, Wandziu, wszystko?
Nie widzisz wprost.
Widzę wszystko. Widzę,
A mnie widzisz.
I tu jest ta wysepka, widzicie? I obserwujcie, czy lata jakaś krowa.
pięknie widzę też żartuję.
Tak?
Komponowany jesteś.
Bo jakaś tam jest rodzina, słuchajcie, na tej wyspie. To jest port kupców. Siopa to jest kupić. Köpenhamn, czyli port kupców. Tak, kupiecki.
Albo handlowy.
To wjeżdżamy w tunel.
I teraz wjeżdżamy w ten tunel.
A gdzie jest granica?
Granica jest u nas tam.
Po tamtej stronie.
Znaczy tam sprawdzali, tam gdzie żeś ten karty, to tam w zasadzie tak, tak.
Aha. Przy wjeździe, tak? Czyli tutaj już jesteśmy w Danii, tak?
Tak.
Tak.
I po jakiemu są?
W zasadzie to granica jest na połowie morza. Bo się królowie spotkali na połowie.
No wiem.
Tu już masz Kopenhagę.
A, czyli to już jest po duńsku napisane, tak?
Tak. Tu jest po duńsku.
Tak jest różnica powietrza, jak się
Już Lufthavn było napisane tam. Jak pan zwróciłam uwagę.
Tak. Rowerowy w Kopenhadze.
Tak. Do pracy.
No, parkingi rowerowe.
Wszędzie są na rower.
Tak w Amsterdam robiłam, to też.
I wylądowaliśmy w Kopenhadze na promenadzie.
To nasza syrenka, tak? Przełożenie.
No i co? Jak się czujecie, kochani? Świetnie? Możecie się poruszać nawet.
Port to jest poezja. A tam na horyzoncie latarnia morska. Dwugodzinne tury kanałami Kopenhagi.
My pojedziemy przez królewskie pałace
Nie no, że chociaż zobaczyłam Europę.
To znaczy to jest...
i pod królewskim przez królewskie różne.
Czułam,
Tak. Jesteśmy, widzicie?
nie widziałam Paryża, Rzymu.
Frederico jakiś tu jest. Czekajcie, można tu przejechać? Chyba można.
Można.
O, widzicie tych, co pilnują?
No tak, widzimy. Tych puszystych, tak?
No, tu tu tego faceta, widzisz?
Gdzie? Nie widzę. A to, aha. Mhm.
My jedziemy przez te królewskie pałace.
W taki upał, w takiej czapie, wy to
No.
Boże, on biedny właśnie.
czujecie?
Biedny.
Jaką jeszcze z miną radosną, no.
A co ma robić biedak? Ma dobrą minę do
Czekaj, coś tam, no.
Tu są knajpki, jak widzicie.
złej gry.
My możemy... A to jeszcze...
Ale tak niefajnie, w takim lepszym byśmy...
Finanse, sektor jakiś tam finansowy.
Tak, tu są królewskie różne, wiesz, pałace.
A tutaj chyba pieniądze przewożą. Można było.
Na piwko przychodzą przeważnie. Na różne dni
Tu jest strasznie dużo, nawet nie mogę.
Ciekawy pojazd. A tutaj grillują czy wędzą?
Tu się spotkali właśnie królowa, to jest na połowie, tam w pociągach, wiesz? Królowa szwedzka z królową duńską.
Duńską.
A właściwie to książę duński i księżniczka szwedzka, Wiktoria. Na otwarciu oczywiście tego mostu. No jest to naprawdę niesamowite, wiesz, że można coś takiego
skonstruować.
Skonstruować. Naprawdę.
Jesteśmy sami w szoku.
No i widać rzeczywiście, że się wygina ten most tam dalej.
No tak, Tak, tam dalej też taki, wiesz, wąż.
Jest.
A tutaj widzisz, masz to Bunolet. Co to jest? Ta cała, ten wybrzeże, widzisz? Z tym domem.
Tam, gdzie byliśmy.
Tam gdzieśmy sobie siedzieli na tych ławach. A tutaj byliśmy, widzisz, gdzie te występy, to na tej trawie. Siedzieliśmy na trawie. Po lewej stronie.